Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj Donruss. Donruss leci tutaj na pierwszy rzut. Tak to się prezentuje, ładna kolekcja. Zobaczymy, co z tego będzie. Dajcie znać, czy wy coś z tego otwieraliście. Mówię, ja tak stwierdziłem, że sobie coś otworzę, ale mega leciutko są. No i dobra, i co my tu mamy w ogóle? Kai Havertz, Camavinga, Ibanez, o, Rafinha, o, Pablo Torre, jakiś specjalny Tadic, Spielbound, okej. Tchouaméni, Raspadori i Kevin De Bruyne. No okej, bez jakichś hitów. Czy było to warte tam 30 zł? No nie wiem, zobaczymy, czy to będzie warte 50 zł. Chyba nie. <laughs> Di Maria, Kane. No jest Messi, tyle dobrego. Przecież oni byli przed chwilą. Rafinha też był. No, Dembele. Mudryk. Evan Nilsson. Okej. To jest z Liverpoolu. Spinazzola. Ładna karta. Lewis. Tchouaméni. Raspadori, De Bruyne. No patrzcie, kurde, to są te same saszetki. No nie. <laughs> Według mnie nie było warto. Kupiłem sobie tak to po prostu, żeby zobaczyć. Jakieś ruki są, ale tak ogólnie bez większych hitów. No i co? Dajcie znać, co sądzicie o tych kolekcjach premium, czy warto, czy nie warto. Z chęcią poczytam sobie komentarze, a ja Wam serdecznie dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się i pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu. No i co? Zapraszam Was do następnych odcinków. Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, jak ktoś nie widział, to cofnijcie się do Starter Packa z Champions League. Tam opowiadam pi razy drzwi, jak będzie wyglądać obecnie zbieranie kart z mojej strony i jak często będą pojawiać się odcinki. Ja Wam serdecznie dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, siemaneczko i cześć.